Siemaneczko, witajcie w kolejnym odcinku. Znowu Volvo XC60. <laughs> Na pewno wielu z Was pomyśli sobie, że podpisaliśmy jakąś umowę na oklejanie samochodów, zabezpieczanie w zasadzie samochodów Volvo XC60, bo w tym miesiącu, czy już mamy luty w zasadzie, ale powiedzmy jeszcze w styczniu to chyba nasze siódme albo ósme, jakoś tak mniej więcej. Także tutaj jest full body PPF, piękny czarny kolorek, metalizowany. Zabezpieczaliśmy sobie karbonku Armor oczywiście. Plus oczywiście hydro na szyby, powłoka ceramiczna na felgi, powłoka dedykowana do tapicerki skórzanej. Autko tak naprawdę już jest gotowe, czeka na klienta. I teraz Was zaskoczę, kolejne Volvo XC60, <laughs> też full body. W zasadzie już jest oklejone, zostało nam tak naprawdę podocinać, pozabezpieczać felgi, szyby, tapicerkę, poskładać. Tu jak możecie zobaczyć, klameczki czy listwy są powyciągane. I znowu Was zaskoczę. Nie wiem, czy zobaczycie, ale tam stoi jeszcze jedno XC60, tym razem na pakiet Luxury, czyli full front PPF plus powłoki ceramiczne. Będziemy się nim dzisiaj zajmować. I tutaj mamy jeszcze A8, Audi A8 i też na pakiet Luxury. Robiliśmy sobie front pojazdów w PPF-ie plus powłoki ceramiczne. Tutaj w zasadzie auto jest prawie na wykończeniu. Chyba ostatnia felga wjeżdża, jeśli chodzi o powłokę. Zabezpieczenie tapicerki jeszcze zostało, komory silnika i tak zwany top coat na lakier, bo baza już została wczoraj wrzucona. I oczywiście poprzecierać sobie tam, gdzie ta folia tam, gdzie była aplikowana. Jeszcze mamy Peugeota. Peugeot na korektę, na powłoki ceramiczne plus PPF na reflektory przód, tył i słupki. I co? Chyba Was zaproszę do oglądania z realizacji tego srebrnego Volvo.
Moi drodzy, kończymy tydzień. Wolwiacz już jest prawie gotowy. Zostało nam tak naprawdę przetrzeć sobie całą folię, znaczy w zasadzie lakier, a w zasadzie folię na lakierze. I autko będzie jutro do wydania. Kolejne Volvo też już jest gotowe i ta sama sytuacja, zostało nam przetrzeć sobie folię. Tutaj była na froncie robiona, powłoki są powrzucane na obydwa samochody, także pięknie wyglądają, pięknie lśnią. Co mam wam więcej powiedzieć? Chyba nic. Zapraszam Was do naszych mediów społecznościowych. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków. Nie zapomnijcie dać łapy w górę, suba. I teraz szybka ogrywka Volvo XC60 srebrnego. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia, hej!